Wybrany, nie trafiłeś na tę wiadomość przypadkiem. Czy czułeś ostatnio głębokie wewnętrzne napięcie, poruszenie, które jest prawie niemożliwe do zignorowania? W duchu rozgrywa się nagły przypadek, święty alarm przeznaczony dla tych, których uszy wyczuliły się w sekretnym miejscu. Wiesz dokładnie, o czym mówię. Zmiana, ciężkość, pilność pędząca pod powierzchnią twojego codziennego życia. To nie jest lęk, to aktywacja twojego ducha i to Bóg wydaje alarm, który się nie powtórzy. Zbyt długo nosiłeś ciche modlitwy i ukryty ból, ale to, co odczuwasz teraz, jest czymś innym, boskim punktem zwrotnym. Przełom, o którym myślałeś, że nadejdzie w jakiejś odległej przyszłości, stoi teraz u twoich drzwi i tylko ci, którzy uznają tę świętą pilność, przekroczą próg, zanim się zamknie. To może tobą wstrząsnąć i taki jest tego cel, ponieważ Chrystus nie zaprasza cię do obserwowania z boku. On wzywa cię do uczestnictwa w nagłym przypadku, przebudzeniu, które uwalnia. Przez to wszystko On pozostaje twoją kotwicą, twoją odpowiedzią i twoim przeznaczeniem. Nie jesteś tu przypadkiem. Z końcem tego wideo będziesz wiedział dokładnie, jak przejść z poczekalni opóźnienia do otwartych drzwi przełomu, które są tu dla ciebie teraz. Ale oto pierwsze objawienie, nacisk i święty niepokój, który odczuwasz. To nie jest znak porażki czy klęski. To potwierdzenie, że niesiesz to, co Bóg rodzi na tę właśnie chwilę. Wybrany spośród miliardów wideo na YouTube i milionów kanałów, to jedno pojawiło się przed tobą. Dokładnie w tym momencie, dokładnie tego dnia, w dokładnie tym sezonie twojego życia. To nie jest zbieg okoliczności. Ta wiadomość została wysłana dla ciebie. Słuchaj uważnie. Nie odklikuj. Ostatnie słowo w tej wiadomości to to, które zmienia przeznaczenia. A jeśli tu jesteś, to dlatego, że twoje też zaraz się zmieni. Jeśli słyszysz to teraz, to dlatego, że niebo dostosowuje coś niezwykłego w twoim życiu. To, o co się modliłeś, nie jest opóźnione. Jest w ruchu. To nie jest tylko zmiana sposobu myślenia. To boskie przebudzenie i zaraz wkroczysz we wszystko, co Bóg dla ciebie przygotował. Twój przełom nie zaczyna się później, zaczyna się teraz. Jesteś tu, ponieważ skończyłeś grać małego. Skończyłeś tkwić w miejscu i Duch Święty używa tej wiadomości, aby cię podnieść. Aktywujmy tę zmianę razem. Naciśnij przycisk Lubię to, aby zadeklarować: jestem gotowy, aby przyjąć tę boską wiadomość.
To zajmuje tylko sekundę, ale pomaga rozpowszechnić to słowo wśród tysięcy innych wybranych, którzy potrzebują go właśnie teraz. Subskrybuj i wkrocz w boską atmosferę, gdzie uwalniane są przełomy, przywracane są życia, a wiara wzrasta codziennie poprzez przesłania prowadzone przez Ducha Świętego, właśnie dla Ciebie. Wpisz 111 poniżej, jeśli wierzysz, że ta wiadomość była Twoim potwierdzeniem i jesteś gotowy, aby wkroczyć w pełnię swojego powołania. Co leży Ci dziś na sercu? Zostaw swoją prośbę modlitewną w komentarzach, a potem poświęć chwilę, aby podnieść kogoś innego słowami zachęty. To nie jest tylko kolejne wideo, to zgromadzenie wierzących, stojących w wierze, modlących się razem i świadczących o Bożym działaniu. Gdy dzielisz się swoją modlitwą, wiedz, że ręce i serca w całej tej społeczności podnoszą ją. A kiedy modlisz się za drugiego, błogosławieństwa powrócą do ciebie. Nie czekaj, skomentuj swoją prośbę modlitewną teraz i weź udział w tym potężnym łańcuchu wiary. Tutaj jesteś widziany, jesteś słyszany i należysz. To jest twój dom wypełniony wiarą. Jeśli czujesz powołanie, aby wspierać tę misję, rozważ zostanie członkiem kanału. Twoja pomoc pozwala nam kontynuować rozpowszechnianie Bożego Słowa tym, którzy go najbardziej potrzebują. Link znajduje się w opisie. A do wszystkich naszych członków kanału dziękujemy za wasze nieustanne wsparcie i wiarę. Niech Bóg zwróci wam to w pokoju, zaopatrzeniu i boskiej łasce. Wybrany, ten moment nie jest przypadkowy. Bóg strategicznie umieścił cię tutaj, ponieważ trwa pilna duchowa zmiana. W tej chwili rozbrzmiewa boski alarm, pobudka dla twojego przełomu i dostosowania do niebiańskiego celu. Pociągnięcie w twoim duchu to nie lęk, ale sygnał, że zmiana jest blisko. To Duch Święty porusza się głęboko w tobie, rezonując z boską częstotliwością, która omija hałas świata i wątpliwości ciała. Ta święta pilność nie jest znakiem nadchodzącej zagłady, ale raczej rytmicznym pulsem Bożego czasu przyspieszającym w twoim życiu. Największą nadzieją wroga jest to, że zignorujesz tę pilność, że rozproszysz się mniej ważnymi rzeczami lub że przekonasz się, by czekać na lepszy czas. Czas, który może nigdy nie nadejść, jeśli przegapisz to święte okno.
Ale niebiański kalendarz mówi, że dzisiaj jest punkt zwrotny, kluczowy moment zaprojektowany specjalnie dla rozwinięcia Bożych obietnic nad tobą. Dlaczego tak wielu czuje się tkwiących w miejscu na skraju czegoś nowego, a jednak nigdy nie przekracza granicy? To nie dlatego, że Bóg milczy, gdyż Jego głos zawsze mówi poprzez stworzenie, poprzez Jego słowo i poprzez ciche szepty w twojej duszy. Ani też dlatego, że twoje przeznaczenie jest opóźnione. Przeznaczenie nie jest ustalonym punktem w odległej przyszłości, ale dynamiczną podróżą wymagającą obecnego uczestnictwa. Często jest tak, ponieważ źle interpretujemy dyskomfort przejścia jako coś, od czego należy uciekać, zamiast rozumieć to jako bóle porodowe przełomu. Tak jak kobieta znosi ból, wiedząc, że cud narodzin jest bliski, musimy postrzegać nasze obecne napięcie jako niezbędny proces poprzedzający nowe życie i rozszerzone terytorium. Jak Izraelici na skraju ziemi obiecanej, widząc ziemię płynącą mlekiem i miodem, potencjał obfitości i wolności, a jednak cofając się na progu, przytłoczeni widokiem gigantów i umocnionych przeszkód. Ich historia odbija się echem w niezliczonych życiach dzisiaj, stojąc w zasięgu przełomu, ustawieni na samym progu swojego dziedzictwa, a jednak sparaliżowani starymi sposobami myślenia zakorzenionymi w przeszłych porażkach, oślepieni starymi ranami, które zniekształcają ich wizję Bożej mocy i obciążeni paraliżującym ciężarem prawie wiecznego bycia na granicy, ale nigdy nie wchodzenia do środka. Sezon na pustyni miał ich udoskonalić, a nie zdefiniować na stałe. Czy wciąż błąkasz się duchowo, niosąc bagaż wczorajszego dnia, kiedy ziemia obiecana czeka na twoje kroki? Rozważ podróż Gedeona, mężczyzny ukrywającego się w tłoczni wina, młócącego pszenicę w tajemnicy, aby uniknąć swoich wrogów. Był przekonany, że jest najmniejszy w swojej rodzinie, z najsłabszego klanu w Manasesie, całkowicie niekwalifikujący się do żadnego znaczącego zadania. Jednak to właśnie w tym miejscu postrzeganej słabości i ukrywania się Bóg się pojawił i nazwał go potężnym wojownikiem. Jego kryjówka stała się mało prawdopodobnym miejscem startu dla jego boskiego zadania. Estera pochodziła z nieznanego pochodzenia, sierota na wygnaniu, umieszczona na pozycji wpływu, którą sama nigdy nie mogłaby sobie zapewnić. Kiedy chwile kryzysu narodowego wymagały śmiałości, mogłaby łatwo cofnąć się do bezpieczeństwa pałacu, powołując się na niewiedzę lub bezsilność. Ale skłoniona mądrością Mordochaja stanęła w obliczu kluczowego pytania, czy została umieszczona na taki czas jak ten.
Przyjęła ryzyko, wkroczyła w pilność i dzięki swojemu posłuszeństwu wyzwolenie przyszło do jej ludu. Jak Gedeon i Estera możesz czuć się niegodny, źle przygotowany lub nawet nieistotny w obliczu powołania poruszającego się w tobie. Ale twoje poczucie pilności jest w rzeczywistości Bożym zaproszeniem do dopasowania. To Jego ręka wyciągająca się, wzywająca cię naprzód. Duchowy alarm, który odczuwasz, nie jest fałszywym alarmem. Jest konkretnym dowodem na to, że twój sezon się zmienia, że nadszedł boski moment. Największym wrogiem twojego następnego poziomu nie jest zewnętrzna opozycja, którą postrzegasz, ale wewnętrzna pokusa, by zadowolić się komfortem, znajomością lub postrzeganym bezpieczeństwem. Gdy Bóg wzywa cię, abyś wkroczył na niezbadane terytorium, aby posunąć naprzód Jego królestwo. Zbyt wielu wierzy, że czekanie jest najbezpieczniejszym wyborem, najbardziej roztropną ścieżką i jest czas na czekanie na Boga, na cierpliwe rozpoznawanie Jego woli. Ale czekanie bez posłuszeństwa staje się nieposłuszeństwem. Kiedy Bóg daje jasne wskazanie, poruszenie, wewnętrzne poznanie, że nadszedł czas, aby ruszyć, wahanie nie jest pokorą, jest oporem. Każde jeszcze nie, którego Bóg nigdy nie wypowiedział, każde opóźnienie, które sami sobie narzucamy z powodu strachu lub wygody, to zamknięte drzwi, które trzymamy na klucz, więżąc się w sezonie, który Bóg zamierzał przejść. Dzisiaj Bóg wzywa cię, abyś wszedł w ten dyskomfort, abyś objął napięcie, które odczuwasz, abyś pozwolił pilności zapalić w tobie odwagę, zamiast podsycana strachu i inercji. To nie jest wezwanie do lekkomyślnego działania, ale do reaktywności prowadzonej przez ducha, do pozwolenia boskiemu pulsowi dyktować twoje tempo i kierunek. Tak jak Ezaw sprzedał swoje pierworództwo, swoje bezcenne dziedzictwo i przyszłą spuściznę za pojedynczy posiłek, chwilę ulotnej satysfakcji, aby zaspokoić natychmiastowy głód, wielu traci ogromne, niezmierzone dziedzictwo Bożego duchowego i materialnego bogactwa dla przemijających zysków, tymczasowego komfortu lub strachu przed stratą. To tragiczna wymiana, duchowa krótkowzroczność, która sprawia, że modlą się o zaopatrzenie, jednocześnie odrzucając samą mądrość, boskie zasady i posłuszne działania, które otworzyłyby skarbce nieba.
Sposób myślenia o szukaniu komfortu ponad przeznaczenie, o cenieniu tymczasowej ulgi ponad wieczną nagrodę jest pułapką, która więzi wierzących. Jeśli czujesz się prowadzony, aby zagłębić się w zrozumienie, jak ponadczasowe prawdy Boże odnoszą się do praktycznych obszarów twojego życia, finansów, relacji, dobrobytu i jak uwolnić się od tego sposobu myślenia o duchowej utracie, limitowana edycja e-booka 10 ukrytych prawd przypowieści Jezusa odkrywa praktyczne, prowadzone przez Ducha Świętego lekcje zaczerpnięte bezpośrednio z głębokich nauk Chrystusa. To nie są tylko historie, to plany na nawigowanie przez życie i dostęp do zasad Królestwa. Ten zasób skupia się na wyposażeniu Cię w klucze do odblokowania obfitości i zgodności w Twoich finansach, kultywowania zdrowych i honorujących Boga relacji oraz doświadczania holistycznego dobrobytu ducha, duszy i ciała. Link znajdziesz w przypiętym komentarzu, ale zrozum, że to nie jest stała oferta. Nie będzie dostępny długo, ponieważ jego cel jest związany z tym specyficznym sezonem pilności i aktywacji. Teraz porozmawiajmy o praktycznych krokach, jak przetłumaczyć tę boską pilność na namacalny ruch. Wyjdź z ukrycia. Pamiętaj o Gedeonie, kucającym w tłoczni wina. Myślał, że jego postrzegana słabość i skromne pochodzenie dyskwalifikują go z czegokolwiek znaczącego, ale Bóg i tak go powołał, widząc nie jego obecny stan, ale jego boski potencjał. Twoje wady, twoje przeszłe porażki, twoje niepewności to nie są nieprzezwyciężone bariery dla Bożego planu na twoje życie. W rzeczywistości często są to właśnie miejsca, gdzie Boża moc objawia się najpotężniej, ukazując Jego chwałę poprzez używanie rzeczy pozornie słabych na świecie. Zidentyfikuj i uznaj każde miejsce, w którym się ukrywałeś. Czy to ukrywanie swoich prawdziwych darów, swojego powołania, swojej duchowej tożsamości, czy nawet swojej emocjonalnej wrażliwości. Zdecyduj dzisiaj, w tej chwili boskiej pilności, aby wyjść z tego miejsca ukrycia i wejść w światło Bożego celu. Uwolnij starą rezygnację. Izraelici, uwolnieni z egipskiej niewoli przez znaki i cuda, wciąż tęsknili za znajomością, a nawet niewolą Egiptu, gdy podróż przez wolność stała się niewygodna, gdy stanęli w obliczu wyzwań na pustyni. To jest kuszące przyciąganie znanego, nawet gdy znane było opresyjne. Nie przyzwyczajaj się tak bardzo do działania w trybie przetrwania, tak bardzo do ograniczeń i braku, że nieświadomie sabotujesz własne wyzwolenie, własny przełom ze strachu przed nowością lub perwersyjnej nostalgii za starymi, dobrymi czasami walki.
Zdecyduj teraz ostatecznie, że nie powrócisz do mniej ważnych rzeczy, do mniejszych wizji, do ograniczonych oczekiwań, ze strachu lub fałszywej znajomości. Ścieżka wolności prowadzi naprzód, nawet gdy jest wyzwaniem. Odnow swój umysł. Apostoł Paweł napisał w Rzymian 12, że prawdziwa przemiana, taka, która dostosowuje cię do woli Bożej i odblokowuje twój potencjał, nie zaczyna się od prostego, intensywniejszego próbowania wymuszenia zmian w twoim zewnętrznym zachowaniu. Zaczyna się od całkowitego i ciągłego odnowienia twojego sposobu myślenia, sposobu, w jaki myślisz o sobie, Bogu i swoich okolicznościach. Twoje myśli to pole bitwy, gdzie wygrywa się lub przegrywa przeznaczenie. Za każdym razem, gdy strach szepcze kłamstwa do twojego ucha, nie jesteś gotowy, nie jesteś wystarczająco dobry, znowu ci się nie uda, to zbyt trudne. Musisz świadomie i aktywnie odpowiadać prawdą zakorzenioną w Słowie Bożym. Bóg powołał mnie po imieniu. Jestem Jego wybranym naczyniem. Jestem wyposażony i wyznaczony na ten sezon, na to zadanie, na ten przełom. Rozważaj pismo, które mówi o twojej tożsamości w Chrystusie i Jego obietnicach dla twojego życia. Odpowiedz na alarm. Estera usłyszała wezwanie do wstawiennictwa, chociaż oznaczało to ryzykowanie życia przez zbliżenie się do króla bez wezwania. Podjęła śmiały krok do dworu królewskiego, nie znając wyniku, jej serce prawdopodobnie waliło, a jednak kierowana była boskim nakazem. Jej posłuszeństwo, pomimo niepewności i strachu, stało się kluczem do wyzwolenia całego jej ludu. Bóg niekoniecznie szuka twojej wrodzonej pewności siebie czy doskonałej gotowości. On szuka twojego poddania, twojej gotowości do posłuszeństwa, nawet wtedy, gdy ścieżka jest niejasna lub onieśmielająca. Zrób dziś jeden śmiały krok. Krok wiary, który jest zgodny z pilnością, którą odczuwasz, nawet jeśli drżą ci kolana i głos drży. Ten krok jest aktem uwielbienia, deklaracją, że ufasz Bożemu czasowi i Jego prowadzeniu. Odrzuć opóźnienie. Działaj teraz. Dawid został namaszczony na króla przez Samuela potężnym proroczym aktem, a jednak powrócił, by służyć w względnym nieznanym, pasąc owce i służąc na dworze króla Saula przez lata, zanim w pełni wkroczył w swoje królewskie przeznaczenie. Kiedy nadszedł jego moment, gdy filistyński gigant Goliat terroryzował izraelską armię, Dawid nie wahał się ani nie racjonalizował opóźnienia.
Podczas gdy inni zamarli w strachu i paraliżu, on pobiegł w stronę Goliata, uzbrojony jedynie w wiarę i kilka kamieni. Ta pilna duchowa zmiana, którą odczuwasz, to twoja wskazówka. Ruszaj, działaj, bądź posłuszny i zaufaj, że pęd nieba jest za tobą, popychając cię naprzód. Nie czekaj na idealne warunki ani pełną jasność. Działaj na podstawie światła, które masz, a więcej światła zostanie objawione z każdym krokiem posłuszeństwa. Chroń swój cel poprzez społeczność. Eliasz po doświadczeniu ogromnego duchowego zwycięstwa przez sprowadzenie ognia z nieba znalazł się w izolacji, całkowicie wyczerpany i wrażliwy, uciekając o życie i pogrążając się w rozpaczy pod jałowcem. Bóg nie tylko dał mu siłę, posłał anioła, aby go nakarmił, a później skierował go, aby połączył się z Elizeuszem i towarzystwem proroków. Bóg odnowił Eliasza nie tylko poprzez potężne boskie spotkanie, ale także poprzez towarzystwo i połączenie w wspierającej duchowej społeczności. Wróg uwielbia izolować cię tuż przed lub w trakcie sezonu znaczącego przełomu lub przejścia, ponieważ izolacja czyni cię podatnym na wątpliwości, strach i wypalenie. Otocz się tymi, którzy rozpoznają pilny sezon, w którym jesteś, którzy staną z tobą w modlitwie, którzy będą mówić życie i prawdę w twoją sytuację i którzy będą konsekwentnie wskazywać ci na Boże obietnice i twój boski potencjał. To nie jest samotna podróż. Ma być przeżywana we wspólnocie. Powróć do pierwszej miłości. W Księdze Objawienia Jezus zwrócił się do Kościoła w Efezie, chwaląc ich ciężką pracę i wytrwałość, ale wydając ostre ostrzeżenie, opuścili swoją pierwszą miłość. Byli zajęci robieniem dla Boga, ale stracili intymność, pasję i prostą oddanie swojej wczesnej relacji z Nim. Prawdziwe dopasowanie, takie, które ułatwia przełom i podtrzymuje cel, nie polega przede wszystkim na zwiększonej aktywności czy intensywniejszym wysiłku we własnej sile. Chodzi zasadniczo o zbliżenie się do źródła życia, mocy i miłości. Powrót do głębszej intymności z Jezusem Chrystusem. Niech pilność tej chwili, poruszenie w Twoim duchu, nie popycha Cię po prostu do bardziej gorączkowej aktywności, ale niech pociągnie Cię głębiej do modlitwy, do uwielbienia, do zanurzenia się w Jego obecności, do rozważania Jego słowa. Rozpal na nowo tę żarliwą, prostą miłość do Niego, a z tego miejsca intymności będziesz płynął w mocy i mądrości potrzebnej na nadchodzący sezon.
Wybrany, nie przegap tej krytycznej prawdy. Twoja duchowa pilność nie jest ciężarem. To niezaprzeczalne zaproszenie z nieba. Bóg nie ostrzega cię, aby cię przestraszyć i zmusić do uległości. On cię budzi, aktywuje i zwraca twoją uwagę, ponieważ otwiera się przed tobą otwarcie drzwi do możliwości, ścieżka do przełomu. To jest moment Kairos, bosko wyznaczony czas niepodobny do żadnego innego. Opóźnianie teraz, wahanie w tym kluczowym momencie to nie tylko bierne czekanie, to niebezpieczny akt oporu wobec prądu Ducha Bożego, ale pójście naprzód w wierze i posłuszeństwie, nawet z drżącymi krokami, to wejście bezpośrednio w swoje przeznaczenie. Różnica między przegapieniem a przyjęciem twojego przełomu leży wprost w twojej reakcji na pilny, święty alarm tej chwili. Brzmi specjalnie dla ciebie, w tym sezonie, w tym celu. Stoisz nad swoim własnym Morzem Czerwonym, w obliczu przeszkody, która wydaje się nie do pokonania, z naciskami przeszłości i nieznanej przyszłości napierającymi. W takich momentach głos nieśmiałości krzyczy: wróć, to zbyt niebezpieczne, nie jesteś w stanie. Ale cichy, potężny głos wiary nalega: wejdź, woda się rozstąpi, Bóg uczyni drogę tam, gdzie jej nie ma. Jak Jozue przed wzniosłymi, nieprzeniknionymi murami Jerycha, to, co wydaje się niemożliwe, co wydaje się całkowicie nieugięte, upadnie, nie przez ludzką siłę, nie przez samą strategię wojskową, ale przez Twoją posłuszną, pełną wiary odpowiedź na boskie wskazanie brzmiące w Twoim duchu. Ten alarm nie jest tylko dla Twojej indywidualnej korzyści. Jest dla każdego związanego z Twoim przeznaczeniem, dla każdego życia, którego dotknie Twój przełom, dla każdej sfery wpływu, na którą Bóg zamierza, abyś oddziaływał. Niebo porusza się, gdy ziemia odpowiada w posłusznej wierze. Twoje tak na pilność tej chwili uruchamia reakcję łańcuchową w sferze duchowej. Dziś wieczorem, zanim zaśniesz, ucisz hałas dnia i szepty wątpliwości. Wejdź w moment świadomego połączenia z Bogiem. Powiedz tę modlitwę na głos, pozwalając słowom rezonować głęboko w Twoim bycie. Ojcze Niebieski, słyszę alarm. Uwalniam wszelki strach, który trzymał mnie w niewoli. Uwalniam wszelkie wątpliwości co do mojej wartości, moich zdolności i Twoich obietnic. Przyjmuję odwagę i siłę, którą teraz we mnie wlewasz. Wstępuję w moje boskie przeznaczenie z wiarą i zaufaniem. Deklaruję, że mój cud, mój przełom, moje dostosowanie jest już w drodze, już w ruchu, ponieważ wybieram posłuszeństwo Twojemu wezwaniu w tym pilnym momencie. Amen.
Niech pokój tej deklaracji osiądzie na tobie. Zanim przewiniesz, zatrzymaj się i bądź częścią tego, co Bóg buduje tutaj. Zostaw jedną prośbę modlitewną w komentarzach, coś prawdziwego, coś wrażliwego, coś, w czym potrzebujesz, aby Bóg zadziałał teraz. Potem poświęć chwilę, aby podnieść kogoś innego, oferując słowo zachęty, modlitwę, fragment pisma, który cię umocnił. To nie jest tylko konsumpcja treści, to konsekracja, oddzielenie tej przestrzeni na boską interakcję. Cuda mnożą się, gdy wiara łączy, gdy wierzący gromadzą się w jedności, podnosząc się wzajemnie. Jeśli coś w tym słowie poruszyło twojego ducha, jeśli poczułeś to niezaprzeczalne pociągnięcie lub głęboki rezonans z tą wiadomością, nie zatrzymuj tego. Masz krąg wpływu, ludzi w twoim życiu, którzy czekają, być może nieświadomie, na dokładnie tę wiadomość, to potwierdzenie, tę iskrę nadziei i aktywacji. Udostępnij im. A jeśli poczułeś to boskie pociągnięcie, skłaniające cię do pozostania połączonym z tą atmosferą wiary i przełomu, subskrybuj teraz, aby nie przegapić tego, co Bóg wyda dalej, nieustannego strumienia życiodajnej prawdy zaprojektowanej, aby cię wyposażyć i wzmocnić. Jeśli ta wiadomość zapaliła w tobie coś głębokiego, poczucie celu i pragnienie, aby to słowo dotarło do jeszcze większej liczby wybranych, którzy rozpaczliwie potrzebują je usłyszeć. Możesz być partnerem tej misji, zostając członkiem kanału. Twoje stałe wsparcie pomaga nam kontynuować budowanie tej świętej przestrzeni, tworzenie zasobów i wiadomości, które przemieniają życie. Lub zostaw super podziękowanie jako jednorazowe ziarno. Każde zasiane tu ziarno staje się częścią czyjegoś cudu, namacalnym wyrazem Twojej wiary, napędzającym szerzenie Ewangelii i aktywację przeznaczenia. Nie tylko oglądasz, aktywnie uczestniczysz, budując z nami coś wiecznego, cegła po cegle, modlitwa po modlitwie, udostępnienie po udostępnieniu. Ta społeczność to Twoja duchowa rodzina, miejsce przynależności, zachęty i wspólnej wiary. I dopiero zaczynamy tę niesamowitą podróż pełnego chodzenia w boskiej pilności tego sezonu.